Siema, witajcie na kanale Układamy Kostkę na Czas. Dzisiaj będzie taki film organizacyjny o tym, jak będą wyglądały poradniki do trójki. Dobra, i przejdźmy do rzeczy. To jest tak, że jak macie na przykład LBL-a, to tam jest 7, a potem 8, jak jesteście bardziej zaawansowani. 7 albo 8 etapów. I my z Dawidem uzgodniliśmy, że fajnie będzie to bardzo takie po prostu dobre dla Was, jak będą te filmy wyglądały tak, że będzie na przykład będzie oddzielny filmik do crossa, do pierwszej warstwy, do drugiej warstwy i tak dalej. I tak samo będzie we Frindrisiu, Ru, jeżeli będziemy Ru nagrywać, bo Frindrisia na pewno będziemy nagrywać, Ru to jeszcze nie wiemy. I no tak to będzie wyglądać. Więc to by było chyba na tyle. Dawid, chcesz coś dodać?
Chyba nie.
Chyba nie. To sami macie odpowiedź. No to nie zapomnijcie o łapce, dzwoneczku i piszcie komentarze. Pa!